Kim jesteś? Mamy umowę. Pieniądze w zamian za przeprowadzenie Squid Game. Ojejku, teraz jesteś w ekipie. Gratuluję. To wszystko jest dla ciebie i nie zapomnij twojej maski. Czemu? Popsuła mi fryzurę. Co oni robią? To odstresowywacze. Nie znoszę ich. Przestańcie. Wszystkie zabawki antystresowe zostają skonfiskowane. Od teraz są ściśle zabronione. Co mamy teraz zrobić? Kto to w ogóle był? Musi się udać. Kończy nam się czas. Jestem zbyt zdenerwowany. Muszę się uspokoić. Mam cukierkowego squisha. Jak on to robi? Też chcę jakiegoś. O nie. Ups. Przegrałaś. I ty też. Spokojnie, Antku. Będzie dobrze. Oj, oto moje cukierki. Ble, są paskudne. Wolę życie bez słodyczy niż lizanie tego czegoś. Ciągnij mocniej. Przeciąganie liny. Świetnie. On nie patrzy. Jak wam idzie? Ćwiczcie dalej. Spojrzał się. Ciągnij mocniej. O, poptupka. Niewiarygodne. Ale to jest takie fajne. Ostrzegałem, żadnych odstresowywaczy. Śmiało, ale uważaj. To jest takie dziwne. Lalka w ogóle się nie rusza. Idź, póki nie patrzy. Spadam! O nie! Żegnajcie! Ona nie reaguje. Jestem cały, ale dlaczego? To popyt. Ona cały czas pstrykała zabawką. Co tu się dzieje? Ruchy. Czy to jest popyt? Ale odstresowywacze są zabronione. No ej! To jest dla ciebie. Kwiaty zamiast popyta. A chyba ich nie lubi. Zdecydowanie wolę popyty.
Strażnik już jest. Czy to popyt? Oddaj mi go w tej chwili. Nie, bo będę strzelał. Ojej, auć! Prosto w serce. Umieram. Już nie potrzebuję pstrykać. Tak lepiej. Poszedł sobie? Te kule będą świetnym sposobem na stres. Są nawet lepsze niż popyt. Zbliża się gospodarz. Muszę schować mojego odstresowywacza. Powiedz prawdę, bawiłeś się zabawką antystresową. Wcale nie. Niczego przede mną nie ukryjesz. I tak się dowiem. Zeskanuj go. Jestem pewien, że połknął coś przeciwstresowego. W jego żołądku są tylko chipsy i cola. Okej, tym razem uszło ci na sucho. Udało się. Bawimy się dalej. Moja kolej. Zacznijmy jeszcze raz. Gracie w koperty. To dobrze. Poszedł sobie. Pobawmy się. Te mini odstresowywacze są takie słodziutkie. Usiądźmy. Co? Myśleli, że mogą mnie oszukać. Ale to jest fajne. Przyłapani. O nie, uciekamy! Stać! Główną zasadą jest zakaz zabawek antystresowych. Kumacie? Tak. Skąd dochodzi ten dźwięk? Jaki dźwięk? Słyszałem pstrykanie. Dowiem się, co tu się dzieje. Niczego tu nie ma. To popyt w przebraniu. Przyłapana! Dzisiaj ty idziesz ze mną. Dajcie mi wszystkie swoje gniotki. Już mnie nie oszukacie. Skanowanie w poszukiwaniu obecności zabawek na stres. Żadnych nie wykryto, ale mam was na oku. Nie smutajcie, dziewczyny. Co tam? Zobaczcie, co mam. To popytowa maska. Pstrykacz! Ruszajmy! Spokojnie. Przestań. Oto nowy popyt.
Huh?
Łapać go, dziewczęta! Wszystko w porządku? Trzymaj się mocno. Wybierz cukierka. Wezmę tego i tego. Nie, jeszcze jeden. No dobra. Nie tego. A co za różnica? Duża. Ten cukierek spinner jest dla mnie.
Mogę wejść? Kontrola bezpieczeństwa. To odstresowywacz. Nie wejdziesz. Hej, wyglądasz świetnie. Witaj. A czy mogę wejść? To nie jest gniotek. No dobra, wchodź. Oto pieniądze, tak jak się umówiłyśmy. Za lalkę zwalczającą stres. O, to jest zwykła lalka. Nie martw się, ja mam swój odstresowywacz. Ojejku, mogę się pobawić? Nie za darmo. Ale nie mam więcej kasy. Nie ma kasy, nie ma klikaczy. Kto upuścił lalkę? Wezmę ją sobie. Zbliża się gospodarz. Żadnych popytów. Nic? No dobra. W końcu poszedł. Hej, ty! Możesz schować się za drzewem i pobawić. Dziękuję. Nie tak szybko. To kosztuje. Ach, trzymaj. Hej, ty za drzewem.
What?
Dopłacę. Jest już kolejka. No dobrze. Następny. Hej, czekałem na ciebie. Wyjdź za mnie. Nie. Nie. Złamałaś mi serce. Jestem zajęta. Narka. Znalazłem ją. Moją lepszą połowę. Ale jak sprawić, by mnie pokochała? Wiem, uwielbia odstresowywacze. Dam jej go w prezencie. To wyjątkowy egzemplarz specjalnie dla mojej ukochanej. Gotowe. Ten dar jest dowodem mojej miłości. Wow, ale ekstra zasługuje na całusa. Rozumiem. Nie będzie pocałunku. To było takie romantyczne. Gratulacje, dotarliście do końca, więc dostajecie główną nagrodę.
Wow.
Nie wierzę, udało się. Wow, wszystkie te gniotki są teraz nasze.
Stworzyliśmy własną orkiestrę. Co to za jazgot? No nie. To znowu są pstrykacze. O, tak miło. Każdy potrzebuje zadbać o swój relaks.